Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Grow a Garden. Witam was w kolejnym, kolejnym potężnym odcinku. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonem na kanale, jeżeli jeszcze suba nie macie, bo jak ktoś ma subika, no to wiadomo, widzi wszystkie poradniki, widzi wszystko, co potrzeba, żeby być jak najlepszym. I właśnie z tym Harvest e, eventem, czyli Summer Harvestem, no to słuchajcie, to wam jeszcze zrobię odcinek, bo już dużo się dowiedziałem i wiem, o co chodzi, od ilu punktów mamy lepsze nagrody i jak robić, żeby mieć lepsze nagrody. Także wiecie, ten pierwszy poradnik wiadomo, dobrze mówiłem, bo trzeba zbierać jak najwięcej tutaj roślinek z seed shopu i jak macie dużo, to wtedy też dużo jesteście w stanie ogarnąć. I kwestia jest taka, o nawet mamy pineapple, no i idealnie. E, Trzeba cały czas pozbierać, wiecie, jak najwięcej nasion, sadzić i jak widzicie zrobić sobie najlepiej takie miejsce, gdzie macie tylko same roślinki i reclaimerem najlepiej chować te stare mm, rośliny wszystkie, bo nie są tak naprawdę, wiecie, aktualnie ważne. Także bierzecie sobie taki reclaimer i taki beanstalk na przykład sobie aktualnie chowam i siemano, nie? I już, i on sobie leży i go nie tracę. Ember Lily, proszę bardzo, kolejny. Tutaj kolejny beanstalk. Na razie to jest totalnie niepotrzebne, ponieważ widzowie, na tym evencie najważniejsze są tylko, uwaga, te rośliny summer, z summer eventu, czyli właśnie z seed shopu, plus dodatkowo te tutaj też się liczą, czyli wild carrot, pear, e, cantaloupe, parasol flower podobno mega O P, Rosy Delight też O P i Elephant Ears mm, też O P. Ale widzowie, w dzisiejszym odcinku pogadamy też o czymś innym, bo przez jeszcze dwie minuty, dwie i pół minuty mamy Common Egga, wiadomo, to się przydaje do craftu, Mm, Mythical Egg, można trafić Red Foxa, Red Giant Ant, no raczej nie potrzebuję, ale kupimy, bo czemu nie? I mamy nowe jajo, widzowie. Był Paradise Egg, teraz mamy Rare mm, Summer Egg, także zobaczcie, Flamingo, Toucan, Sea Turtle, e, orangutan, którego bardzo chcę, to, to jest mega ziomek, i Seal, czyli właśnie foczka. Na stronie Bloxboom możecie kupić zwierzaki i inne itemy do gier na Robloxie. Z kodem ŻABA macie dziesięć procent zniżki na cały koszyk, na przykład przy czterech peciszkach w Grow a Garden, to jak widzicie spory rabat. Strona działa od dawna, wszystko obsługuje bot, więc jest pełna automatyzacja. Po opłacie dodajecie go do znajomych i odbieracie itemki na serwerze, gwarancja przedmiotów albo zwrot. Link w opisie. No więc tak, to co zrobimy, widzowie, to kupimy sobie taki tutaj Rare Summer Egg i słuchajcie, mam jeszcze plan, żeby no właśnie go otworzyć od razu, tylko zobaczymy, mm, w ile on się otwiera. Uwaga, postawimy sobie jajo, widzowie, pyk, i mamy jajo. cztery godziny, obratku, dobra, to jednak widzowie skipujemy, prawda? Wydaje mi się, że skipujemy. Co prawda jestem biedny, nie mam niestety na odcinek jakoś dużo robuxów, ale zobaczymy, widzowie, jak to jajko wygląda, wiecie, co nam przyniesie. Uwaga, czy jesteście gotowi? Klikamy skip, pyk, mamy to. No i słuchajcie, takie duże jajo. Potężne bajo jajo będzie otwierane. Mamy już peacocka, jak widzicie. Jak ktoś nie widział, no to peacock, proszę bardzo, co dziesięć minut po prostu trzepie skrzydełkami, no i daje zmniejszenie cooldownu o minutę dla wszystkich dookoła w piętnastu kratkach, że tak powiem. Nie wiem, jak to dokładnie liczyć, piętnastu stopach. No to, to generalnie tam wokół siebie, nie? To, to o to chodzi. No i dobra, Rare Summer Egg plus mamy też Beach Crate'y, które są mega potężne, że wiecie, chillowanko, wakacje, widzowie, koniec szkoły, no wiadomo, Beach Crate'y trzeba otwierać. Mm, Tutaj mamy oczywiście rzeczy kosmetyczne. No i tak, Rare Summer Egg otwieramy, widzowie, nie patrzę na dół, nie patrzę na dół, żeby sobie nie spoilerować, uwaga, nie patrzę, widzowie, naprawdę nie patrzę.
Ło, dobra, siemano, siemano, żółwiu, siemano, siemano. Widzowie, wybrał mnie, wiecie dlaczego? Bo ja jestem zielony, wiecie, żabka Mereza, zielony merezik, no to zielony Sea Turtle. No i słuchajcie, mamy półtora kilogramowego potężnego żółwia Oogwaya z Kung Fu Pandy. I teraz tak, co mogę zrobić, widzowie? No Cooked Owla weźmiemy i postawimy Sea Turtle. Zobaczmy, co on tam potrafi. Widzowie, co dziesięć... Oj, on ma dwie rzeczy jakieś, dobra, dobra, bratku. No to view, zobaczmy. Co dziesięć minut, mm, okej, no właśnie, co dziesięć minut, no niecałe jedenaście minut, dzieli się swoją mądrością z randomowym peciszkiem, dając bonusowo tysiąc piętnaście expa i to jest mega dużo. I co sto szesnaście sekund e, splaszuje wodą na pobliskie e, roślinki, okej, i mają wtedy dziesięć procent szans, że będą wet. Ej, co jest? Czyli to jest taki e, doziobeczek, który nakłada właśnie wet, czyli jedną z mutacji, która jest podczas rain, czyli po prostu deszczu, nie? Fajna sprawa, na pewno coś nowego. Poza tym, jeżeli wbijacie, uwaga, jeżeli wbijacie sobie postacie, które miałyby być dla was, wiecie, taką postacią po prostu, jeżeli chodzi o oddanie za age'a, czyli po prostu ulepszenie sobie slotów, no tutaj chodzi mi o upgrade'y, no to słuchajcie, Sea Turtle idealny. Macie na przykład taką myszkę, powiedzmy, taką Grey Mouse, mam chyba coś takiego. Grey Mouse? Nie, może coś takiego, mouse, na pewno mam jakąś mouse. Mouse jest super do tego, a nie, dobra, to inaczej się pisze. Więc tak, widzowie, mamy Grey Mouse i ona daje sobie bonusowego expa. Dodatkowo jakby jej żółwik tam pomógł, wiecie, dawał expa, byśmy same myszy takie postawili, to serio idzie dużo myszy zrobić właśnie na takie poziomy. To jest bardzo ważne, bo żeby mieć jak najwięcej slotów, no bo wiecie, wtedy lepiej się gra. No i mamy na przykład, patrzcie, ja mam sześć slotów, czyli mam zrobione chyba upgrade'y trzy, no i to wiecie, do jajca jeszcze trzeba tutaj zrobić upgrade'y, co nie jest łatwe, no okej, bo trzeba czterdziesty piąty wiek, czy coś mogę dać w ogóle na jajko na czterdziestym piątym? No raczej nie, ale jak widzicie, wiemy, co robi nasz żółwik. Mega fajny żółwik, słuchajcie, nie ma co gadać. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o te właśnie roślinki z Summer, moim zdaniem powinniście cały swój ogródek, jedną przynajmniej stronę całą, zapełnić właśnie Summer eventowymi takimi roślinkami, bo patrzcie, co tu w ogóle mam. Gold Windstruck, czyli nowa mutacja podczas takiego wietrznego dnia. To się często odpala. Pollinated, Burnt, oczywiście od Cooked Owla, Galactic nowy tam admin event, Heavenly też admin event, Shocked i Frozen. Także taka lubirka, widzowie, pewnie dużo kosztuje, sprawdzę dla was nawet, nie ma problemu, proszę bardzo. No i zobaczmy za ile... Oj, podlał Sea Turtle, okej. Więc tak, chcemy to sprzedać, stary, za ile to kupisz? trzysta sześćdziesiąt pięć, okej, ale to tysięcy czy milionów? Nawet ciężko mi teraz zobaczyć, bo mam za dużo pieniędzy, widzowie, za dużo pieniędzy. Kropeczka to oczywiście Olusia, tylko wiecie, musiałem ją tutaj nazwać kropeczką, to, no wiecie, tak po prostu, że na miniaturce jej niku nie było widać, także jest kropką dla mnie aktualnie. Dobra, widzowie, mamy Fidżia, Seed, który tu oczywiście też mam, kupiony za Robuxy, bo normalnie go chyba jeszcze w ogóle nie było. Cauliflower wiadomo, tam najmniejszy, ale też warto brać, bo po prostu bierzcie wszystko, co się da, bo tak naprawdę ja nawet tego cauliflower sobie posadzę jednak, żeby wszystko rosło, nie? Wszystko, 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 wszystko i po prostu będzie idealnie. Pineapple seed jakiś nie ma, sugar apple seed, mam coś takiego, nie mam. Kiwi, zobaczmy kiwi, nie ma kiwi. Jeszcze awokado jest. No czy coś nie posadziłem czegoś? Fidżoa? Jakoś tak? Fe, Fejoa? Jakoś nie wiem, ciężko mi się to mówi. I słuchajcie, jeszcze mamy prickly, prickly...
Uh, Prickly Pear. Nie, chyba wszystko posadziłem, dobra. Także jestem gotowy na Harvest Event i widzowie, zrobię wam, na pewno wam zrobię odcinek, także zostawcie łapeczkę w górę po ten odcinek, bo to naprawdę będzie coś grubego. Mam mega plan na to, jak wbić minimum tysiąc pięćset punktów, bo wtedy już macie też rare nagrody. Ja wam to dokładnie wyjaśnię, od kiedy są jakie nagrody, bo już sobie tutaj się zagłębiłem w temat, także wiecie, będzie po kompletny, totalnie potężny poradnik. I to już dzisiaj, najpewniej, chyba że jutro, jak nie dam rady, ale no będzie, na pewno będzie, postaram się, widzowie. Muszę najpierw nazbierać dużo roślin z Summer Eventu i pokazać wam, że nawet solo możecie zrobić dużo, ale my najpewniej nie zrobimy tego solo, tylko pójdziemy sobie na publika i na publiku ktoś zawsze tam pomoże, ktoś zawsze, wiecie, zawsze pomoże, zawsze coś tam dorzuci. Jest to kwestia taka, że często idzie trafić na ludzi, którzy totalnie nie robią eventu, a szkoda, bo to naprawdę warto robić. Słuchajcie, mamy nowe jajca tutaj jakieś, zobaczcie, czy to są rare jajca, nawet nie wiem dokładnie, ale mamy flower seed packi, chocolate sprinklery, stare rzeczy. Mamy nowy właśnie ten um, seed pack, który dotyczy właśnie tych uszu słonia, tych nowych tutaj roślinek. Także widzowie, tylko tak możemy to zdobyć, dlatego ludzie powinni się mega tutaj zmobilizować i latać tutaj i cały czas to robić, nie? Dlatego jak wbijam na publika i widzę, że ktoś nie robi, no to lipa, lipa. Zależy, na kogo traficie. Jak traficie na tryhardów, to mega O P, no bo sam też jestem tryhardem, wiecie, ja wbijam przynajmniej tysiąc punktów robię. Naprawdę, przynajmniej sam tysiąc punktów wkładam, no ale nie udało mi się nigdy zrobić nawet tego rare, czyli od tysiąc pięćset punktów, no właśnie to jest ta lipa. Więc tutaj totalnie, no zależy, na kogo traficie. I najlepiej to w ogóle zrobić sprinklery, ale o tym już będę właśnie mówił w kolejnym odcinku. Wiecie, sprinklerki, jak największe roślinki, więcej kilo, mutacje i wtedy się przyszykować i pójść na taki event na publika. Albo wam ktoś pomoże, albo nie bardzo. No tu zależy też od farta, na kogo traficie, ale wiecie, no warto próbować, nie? Warto próbować. I słuchajcie, mamy jeszcze jedną nową rzecz. I ta jedna nowa rzecz, uwaga, no to jest taka pewna tutaj nowość. Znaczy, no to jest totalnie nowość. Jest to Tanning Mirror. I ten Tanning Mirror po prostu zabiera promienie słoneczne, coś takiego, no wiecie, to jest takie, jakby odbija te promienie i daje na nasze roślinki. dziesięć razy, zanim zostanie zepsuty. I ja mam taki tanning mirror, udało mi się jeden kupić i zobaczcie, jak to wygląda. Takie cosik, normalnie to sobie bierzecie, stawiacie na farmie tak jak Star Caller, jak Nectar Staff, cokolwiek po prostu, no i stawiacie, nie? I wtedy to po prostu bierze na siebie tą mutację podczas nowego eventu e, Heat Wave, jakoś tak, no po prostu taki mm, gorący event, nie? Wiecie, jak w, w lato przeważnie nawet w sierpniu, lipiec nawet w sumie, ale sierpień, no to generalnie jest giga, wiecie, giga cieplutko, nie? Jest wręcz gorąco, że aż tutaj normalnie czacha dymi, nie? No to wiecie, to, to generalnie właśnie taki event, że po prostu jest giga gorąco. Aktualnie ciężko, żeby było gorąco, wiecie, mamy noc tak naprawdę, mamy tutaj moonlit, night, więc no lipa, ale z tego, co usłyszałem, widzowie, to po raz pierwszy w Seed Shopie pojawiła się Figia, czy jakoś tak. Patrzcie, mamy dwa przecinek siedemset pięćdziesiąt, czyli prawie trzy biliony, nie, trzy miliony, przepraszam, trzy miliony, niecałe trzy miliony za Figia Seed. Także Przepotężne, widzowie, przepotężna roślinka, przepotężna sadzonka, która daje bardzo dużo punktów, jeżeli chodzi właśnie o ten Harvest Event. Dlatego, widzowie, warto cały czas sprawdzać na bocie mm, od właśnie twórców Grow a Garden. Jeszcze nie ma niestety pingów na nowe rośliny, także tam nie zobaczycie. Niestety nie da się, więc słuchajcie, no tak to niestety tutaj wygląda. I to, co na pewno bym chciał zrobić, to postawić ten tanning mirror. On nie jest drogi, on się pojawia w Gear Shopie i moglibyśmy dać tutaj tam na te nasze, słuchajcie, nowe mm, roślinki summer. Tylko tak, ja bym to dał tak, no idź mi stąd, Dragonfly, no przeszkadzasz mi, ziomek, co ty robisz? Dobra, i stawiamy to powiedzmy mniej więcej tutaj i patrzcie, tak to wygląda. I dosłownie to nam teraz przyciąga podczas tego eventu e, Heatwave, Heatwave, he, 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 hat, no, nie wiem, jak to się wymawia. W każdym razie, widzowie, jest gorąco, tak? A teraz mamy nowy event Windy i tutaj mamy większą szansę na Windstruck, czyli nowy tutaj nowa mutacja i już wam mówię, ile te mutacje mają i tak dalej. Żebyśmy wiedzieli, jak to działa, widzowie, w oficjalnym update'cie, oficjalny oczywiście Discord, mamy tak, Heatwave, Heatwave, no nie pamiętam, nie pamiętam, jak to się wymawia, widzowie, najgorzej. To tak, mamy ten Heatwave i to jest właśnie nowy event i wtedy te, po, te postacie, co ja gadam, te owoce są sand, sun dried, sun dried, więc generalnie mają tą mutację. Mamy jeszcze Gale i wtedy mają Windstrucka i Windy to też mają Windstrucka, więc w sumie no, generalnie ten Gale jest taki mocniejszy chyba. Mamy Tornado i Tornado też jest tutaj, Windstruck i tutaj tak, Windstruck daje dwa razy mnożnik, także malutko. Twisted od Tornado daje nam z tego eventu Tornado, daje nam pięć razy mnożnik, ale uwaga, Sundried, Sundried, Dried, nieważne, widzowie, nie, dzisiaj się tak plączę, naprawdę takie nazwy, które nie potrafię do końca wypowiedzieć, nieważne, wiecie, o co chodzi? Chodzi o Sundried, generalnie no takie wys wyschnięte, nie, no po prostu jest giga gorąco i tyle, no to to generalnie na Heatwave evencie daje osiemdziesiąt pięć mnożnika i mamy Verdant, uwaga, Verla, Verdant i Verdant nakłada Scarlet Macaw, czyli generalnie ta taka papuga, ja bym to nazwał po prostu parotem, papugą, więc ta papuga z tego Paradise Egg, który wiecie, jak zdobyć, bo robiłem odcinek, jak nie, to sobie obejrzycie poprzedni, nie kolejny, tylko poprzedni, to słuchajcie, Verdant właśnie nakłada ta, ten peciszek i daje nam cztery razy mnożnik. Fajna sprawa. I Paradisal, Sundried plus Verdant, no to tak naprawdę mamy, słuchajcie, osiemnaście razy mnożnik, więc tutaj mamy też od zwierzaków jak najbardziej, mamy dwadzieścia summer kosmetyków i tak dalej, i tak dalej. W ogóle najbardziej bawi mnie to, że Sam poleciał na wakacje i wiecie, za Sama teraz robi Tom, nie? I ten Tom, widzowie, jest o tyle tutaj taki śmiechowaty, że ma, wiecie, no to przebranie, że niby on jest Samem, nie? Wiecie, on tak udaje, on tak udaje, widać, że ma nos, nie? Cwaniaczek jeden, także generalnie tak to wygląda, widzowie. Czy mamy coś nowego? Sprawdzamy oczywiście, bo potrzebujemy jak najwięcej wszystkiego. Dlaczego? No już mówiłem, dlatego, żebyśmy robili pięknie harvest event przy kolejnej jakiejś dużej okazji. Tutaj damy sobie cauliflower, siemano, stary, dobra. No i mamy to. Więc tak, no najlepiej by było w ogóle cauliflower gdzie indziej w sumie dać, bo jak przejmie tutaj nasz Tanning Mirror, tego Heatwave, czyli właśnie tutaj rzuci nam Sun-Dried, Sun-Dried, No wiecie, to mutacje, nie? Więc tutaj będę mówił po ziemniakowemu. Więc ogólnie, no wtedy jest potężnie, jest fajnie, no ale to trzeba też dobrze zrobić, żeby to na przykład poszło na Fidżię zamiast na cauliflower, bo będzie lipa, nie? No i tak to wygląda, widzowie. No mamy nowe jaja, mamy już jedno, widzieliśmy. Mm, widzieliśmy też to Paradise. I chyba jest jeszcze jedno. Chyba jest takie Common Egg, coś takiego. Common Summer Egg albo Uncommon. Coś na pewno było jeszcze.